Ogromna aktualizacja w sprawie Luigiego Mangione. Sędzia z Nowego Jorku oddalił dwa zarzuty dotyczące morderstwa dyrektora generalnego United Healthcare, Briana Thompsona, opowiadając się za obroną. Przekazujemy najnowsze informacje, gdy prokuratorzy dalej naciskają na ustalenie terminu rozprawy. Dziękujemy, że jesteście z nami w Law and Crime. Jestem Elżbieta Milner. We wtorek nowojorski sędzia oddalił zarzuty o terroryzm i morderstwo pierwszego stopnia wobec Luigiego Mangione. We wtorek rano zwolennicy Luigiego Mangione przyszli w koszulkach i czapkach z napisem Uwolnić Luigiego, by zobaczyć dwudziestosiedmiolatka. Wtorek był pierwszym wystąpieniem Luigiego Mangione w sądzie stanowym w Nowym Jorku od lutego, gdzie jego adwokaci liczyli na oddalenie zarzutów. Obrona twierdziła, że zarzuty o terroryzm są niewystarczające prawnie, wnioskując o oddalenie aktu oskarżenia jako naruszającego ne bis in idem oraz domagała się zawieszenia sprawy stanowej do zakończenia federalnej. Ale oto co postanowił sędzia. Sędzia Grzegorz Caro zdecydował o oddaleniu dwóch zarzutów morderstwa związanych z aktami terroryzmu. Sędzia odrzucił punkty pierwszy i drugi aktu oskarżenia. Zarzuty obejmowały morderstwo pierwszego stopnia w związku z terroryzmem oraz morderstwo drugiego stopnia jako przestępstwo terrorystyczne. Sędzia odrzucił zarzuty jako prawnie niewystarczające. W dwunastostronicowym orzeczeniu sędzia Caro najpierw opisał fakty sprawy. czwartego grudnia Brian Thompson został zastrzelony przed hotelem na Manhattanie. Monitoring uchwycił mężczyznę w masce, na czarno, z plecakiem, który wyciągnął broń i strzelił prezesowi w plecy i nogę. Przed strzelaniną ten mężczyzna napił się wody, wyrzucił butelkę, upuścił telefon i zostawił plecak w Central Parku. Śledczy znaleźli na miejscu trzy znane łuski z napisami: złóż zeznania, opóźnij i zaprzecz. Jeśli śledzisz tę sprawę, wiesz, co było dalej. Śledczy trafili na ślad strzelca aż do hostelu na Górnym Manhattanie. Strzelec podobno posłużył się fałszywym dowodem osobistym na nazwisko Mark Rosario, co doprowadziło śledczych do Pensylwanii. Pięć dni po zabójstwie Briana Thompsona Luigi Mangione został zatrzymany w McDonald's w Altoonie. W jego plecaku znaleziono pistolet dziewięć milimetrów, amunicję, tłumik, fałszywe prawo jazdy z New Jersey na nazwisko Mark Rosario, gotówkę, paszport i notatnik z wpisami z dziennika Luigiego Mangione. Według dokumentów sądowych w plecaku znajdowały się dwa listy, jeden zaadresowany do jego rodziny, a drugi do F B I. Analiza balistyczna wykazała, że łuski znalezione na miejscu zdarzenia zostały wystrzelone z pistoletu znalezionego w jego plecaku, a jego D N A znaleziono na butelce z wodą znalezionej na miejscu, a także na telefonie komórkowym i plecaku wyrzuconym przez sprawcę. Odciski palców znaleziono również na butelce z wodą i opakowaniu po batoniku Kind.
Możesz teraz pomyśleć, ojej, to mnóstwo dowodów, jak to możliwe, że sędzia oddalił zarzuty mimo tego wszystkiego? Miał powód. Według orzeczenia prokuratorzy twierdzili, że rzekome wpisy z dziennika Luigi Mangione znalezione w plecaku były dowodem na zamiary terrorystyczne. Sędzia uważa, że zapiski nie popierają stanowiska prokuratury. Sędzia napisał: celem oskarżonego według jego zapisków nie było grożenie czy wymuszanie, lecz zwrócenie uwagi na chciwość branży ubezpieczeniowej i możliwy negatywny wpływ na finanse firmy. Oskarżony podkreślił, że chciał nagłośnić problemy systemu opieki zdrowotnej i zdobyć poparcie społeczne. Oskarżony wyraźnie przeciwstawił się Tedowi Kaczyńskiemu, znanemu jako Unabomber, ponieważ ten bezkrytycznie wysyłał bomby pocztą do niewinnych osób i przekroczył granicę, stając się terrorystą, czyli najgorszą rzeczą, jaką człowiek może być. Sędzia napisał dalej, cytuję, chociaż własna charakterystyka swojego postępowania przez oskarżonego oczywiście nie jest decydująca, to w sytuacji, gdy nie ma innych dowodów na terrorystyczne zamiary, pisma te nie dostarczają takich dowodów wbrew temu, jak przedstawia to strona oskarżenia. Strona oskarżenia przedstawiła wystarczające dowody na to, że oskarżony zamordował Briana Thompsona w sposób zaplanowany i przemyślany, jak podczas egzekucji. To jednak nie oznacza, że oskarżony zrobił to z zamiarem terrorystycznym. Prokuratorzy stanowi twierdzili, że po zabójstwie Briana Thompsona pracownicy United Healthcare byli przestraszeni i otrzymywali groźby. Jednak sędzia powiedziała, że pracownicy otrzymywali groźby nawet przed zamordowaniem Thompsona. W orzeczeniu napisał: każde morderstwo może wywołać pewien strach. Nawet porównując, jeśli dojdzie do morderstwa w metrze, pasażerowie mogą odczuwać strach, ale to nie dowodzi zamiaru oskarżonego, ani tego, czy zachowanie spełnia ustawową definicję terroryzmu. W orzeczeniu napisał, choć to przestępstwo nie jest zwykłe uliczne, nie oznacza to, że wszystkie inne przestępstwa podlegają ustawie o terroryzmie. Prokuratura podkreśla ideologiczne motywy oskarżonego, lecz ustawa nie wskazuje, że morderstwo z takich powodów jak zwracanie uwagi na rzekome niesprawiedliwości czy chciwość w amerykańskiej służbie zdrowia spełnia definicję terroryzmu bez udowodnienia zamiaru zastraszenia lub przymusu. Według Associated Press w sądzie stanu Nowy Jork rozległy się okrzyki i oklaski, gdy ogłoszono oddalenie zarzutów o terroryzm. Jednak dla obrony i jego zwolenników on nadal nie jest całkiem bezpieczny. Grozi mu zarzut morderstwa drugiego stopnia oraz inne, w tym nielegalne posiadanie broni, broni załadowanej, podrobionego dokumentu, karabinu szturmowego, magazynka i tak zwanej broni duch. To dotyczy tylko sprawy stanowej w Nowym Jorku. W federalnej sprawie postawiono mu dwa zarzuty prześladowania, zarzut morderstwa z bronią palną i kolejny dotyczący przestępstwa związanego z bronią.
A w sprawie stanowej w Pensylwanii grożą mu zarzuty noszenia broni bez pozwolenia, fałszerstwa, fałszywego podania tożsamości władzom oraz posiadania narzędzi przestępstwa. Co dalej czeka Luigiego Mangione? Teraz to wyścig. Kto pierwszy postawi go przed sądem? Prokuratorzy stanowi z Nowego Jorku lub Pensylwanii, czy prokuratorzy federalni, którzy domagają się kary śmierci? Jest ze mną adwokat Rich Schonstein. Rich, miło Cię widzieć i dziękuję, że dziś dołączyłeś. Czy zaskoczyło Cię, że sędzia oddalił zarzuty o terroryzm wobec Luigiego?
Muszę przyznać, że jestem zaskoczony i powiedziałbym dwie rzeczy, które są trochę ze sobą sprzeczne.
Okay.
Po pierwsze, zawsze uważałem, że zarzut terroryzmu był trochę naciągany i prokuratorom będzie trudno go utrzymać, ale jestem zaskoczony, że sędzia wyrzucił go z tej sprawy jeszcze przed procesem. Podzielam oba te poglądy.
A jakie są Twoje przemyślenia na temat jego orzeczenia, w którym powiedział, że pracownicy United Healthcare już wcześniej otrzymywali groźby jeszcze przed zabójstwem Briana Thompsona, ale szczególnie o tym fragmencie, gdzie stwierdził, że każde morderstwo może wywołać pewien stopień strachu, ale to niekoniecznie oznacza, że spełnia definicję terroryzmu według ustawy.
Zgadzam się z tym. Przeczytałem jego analizę. Uważam, że to dość dobrze uzasadniona, zwięzła opinia. Powiem ci, co szczególnie zwróciło moją uwagę. Na stronie piątej w analizie prawnej pisze, że sąd zauważy, iż termin terroryzm był słynnie trudny do zdefiniowania. I właśnie o to mi chodzi. Nie da się go precyzyjnie zdefiniować. Brak tu mierzalnych kryteriów. Nie musisz zabić określonej liczby osób, strzelać do określonej liczby ludzi, mieć konkretnego żądania czy celu, żeby coś zostało uznane za terroryzm. I fakt, że członkowie branży ubezpieczeniowej już byli zaniepokojeni z powodu opinii publicznej na temat tej branży, wcale nie wyklucza tego z zakresu terroryzmu, przynajmniej moim zdaniem. Uważam więc, że to była całkiem dobrze napisana decyzja. Ostatecznie się z nią nie zgadzam.
Ciekawe. Proszę rozwinąć.
Cóż, powodem, dla którego się z tym nie zgadzam, jest to, że uważam, iż to powinno należeć do ławy przysięgłych. Uważam, że bez pełnej prezentacji dowodów podczas procesu nie jest do końca jasne, jaki był motyw tego przestępstwa i jaki był zamiar sprawcy. I jeśli można by ponad wszelką wątpliwość udowodnić ławie przysięgłych, że to strzelanie miało na celu wywołanie strachu wśród członków branży ubezpieczeniowej, zwrócenie na nią uwagi, pobudzenie działań rządu lub wywołanie jakiejś zmiany, to moim zdaniem potencjalnie mieści się to w zakresie terroryzmu. Przynajmniej na tyle bym dał dwunastu przysięgłym możliwość wspólnego omówienia tej kwestii i podjęcia decyzji.
I mogą ostatecznie uznać, że to nie jest terroryzm i to jest w porządku. Tak właśnie działa system sprawiedliwości. Ale nie wiem, czy odebranie im tej możliwości jest właściwe. Nie zgadzam się, żeby sędzia na tym etapie odebrał tę decyzję ławie przysięgłych.
I wydawało się, że ogólnie rzekome wpisy do dziennika Luigi Mangione były w zasadzie centrum zarzutu o terroryzm, który został mu postawiony w sądzie stanowym. Te zapiski były dość interesujące. Powiem to dość luźno, porównywał się do Unibombera, zaznaczając jednak, że Unibomber poszedł dalej, zabijając cywilów. Natomiast jeśli te zapiski rzeczywiście należały do Luigiego Mangione, jak twierdzą prokuratorzy, wydaje się, że mają mocny argument na rzecz premedytacji, ponieważ sednem zabójstwa Briana Thompsona miała być rewolucyjna zmiana w branży opieki zdrowotnej zamiast obierania drogi, w której celem byliby niewinni cywile. Tutaj wszystko było naprawdę ukierunkowane i zaplanowane na prezesa. A jakie jest Twoje zdanie na ten temat?
Zgadza się, to zdecydowanie było zaplanowane z wyprzedzeniem, to znaczy premedytacja oznacza, że coś zostało zaplanowane, a tutaj wszystko było zaplanowane wręcz perfekcyjnie. Przekroczył granice stanu. Swoją drogą zakładam, że zarzuty są prawdziwe na potrzeby tej dyskusji. Oczywiście przysługuje mu prawo do uczciwego procesu. Jest niewinny, dopóki nie udowodni mu się winy, a to wciąż musi zostać udowodnione podczas procesu. Do czasu udowodnienia winy w procesie nie jest uznany za winnego. Ale żeby prowadzić tę dyskusję, muszę założyć, że część tych dowodów jest prawdziwa, a jeśli te dowody są prawdziwe, to fakt, że w swoich własnych pismach porównuje się do terrorysty, jest dla mnie tutaj ciekawym aspektem, prawda? On uważał, że sieje terror. Możliwe, że zamierzał wywołać terror, strach, wątpliwości lub coś podobnego, wzbudzić jakieś uczucie w branży ubezpieczeniowej, które doprowadziłoby do zmian. Z tego, co rozumiem, to nie była zbrodnia osobista. Nie był zły na Briana Thompsona, ponieważ Brian Thompson osobiście coś mu zrobił, odrzucił roszczenie, skrzywdził jego rodzinę. Nie chodziło mu o niego osobiście, nie ścigał go twarzą w twarz. Chodziło mu o niego jako o symbol czegoś znacznie większego, co oznacza, że próbował wysłać znacznie szerszy przekaz, który moim zdaniem można było zinterpretować. I mówisz o pismach, nie wiem, czy do tego dojdziesz, ale oczywiście mamy też grawery na łuskach po nabojach, które również mają przekazać wiadomość opinii publicznej po popełnieniu tej zbrodni. Więc tu nie chodzi tylko o zastrzelenie i zabicie konkretnej osoby. Chodzi o coś więcej.
Tak, i wydawało się, że plan był już właściwie ustalony, bo myślę, że w jednym z dokumentów sądowych prokuratorzy twierdzili, że Luigi Mangione rzekomo obserwował to miejsce. Spotkał Briana Thompsona dzień wcześniej, a te interesujące informacje pojawiły się w dokumentach sądowych ujawnianych w ostatnich miesiącach. Czy zaskoczyło cię, że sędzia odrzucił argument podwójnego zagrożenia? Widzieliśmy wiele stanowych spraw równoległych do federalnych. Czy zaskoczyło cię, że obrona sądziła, iż ma argument o podwójnym zagrożeniu?
Nie dziwi mnie, że obrona podała taki argument, ani że go odrzucono, bo to inne przestępstwa i z powodów, które wymieniasz. I oczywiście to jest teraz bardzo ważne, ponieważ nawet jeśli najwyższy zarzut został wycofany w Nowym Jorku, to zarzuty federalne wiążą się nie tylko z możliwością dożywotniego pozbawienia wolności bez prawa do zwolnienia warunkowego, ale także z możliwością kary śmierci. I może się okazać, że zarzuty federalne wyprzedzą teraz zarzuty stanowe, zwłaszcza biorąc pod uwagę zainteresowanie rządu federalnego tą sprawą. Możemy zobaczyć, że te zarzuty wysuną się przed zarzuty stanowe i staną się jeszcze bardziej agresywne w świetle tego, co teraz wydarzyło się w sądzie stanowym.
Czy uważa pani, że to zmienia coś w jego sprawie federalnej? Na przykład, czy sędzia federalny mógłby również oddalić kilka zarzutów w jego sprawie federalnej?
Nie, to nic nie zmienia. W sprawie federalnej nie ma aspektu terroryzmu, a pod wieloma względami jest ją łatwiej przedstawić. Kara śmierci w sprawie federalnej grozi za zabicie kogoś z użyciem broni palnej. To się tu wydarzyło. Nadal musisz stanąć przed ławą przysięgłych. Nadal musisz sprawdzić wszystkie okoliczności obciążające i łagodzące oraz przekonać do tego ławę przysięgłych. Ale to znacznie jaśniejsza droga do przestępstwa kwalifikującego się do kary śmierci w systemie federalnym. A w sprawie federalnej w ogóle nie chodziło o terroryzm, a zatem sprawa stanowa nie powinna na to wpływać. Nie powinna wpływać na sposób myślenia sędziów.
I twoim zdaniem, wiesz, kiedy patrzymy na tę całą listę zarzutów, z którymi Luigi mierzy się w sądzie stanowym w Pensylwanii i Nowym Jorku oraz w sądzie federalnym, czy uważasz, że prokuratorzy, bo pamiętam, kiedy sprawa się zaczęła, może ty też to pamiętasz, wydawało się, że wszyscy po prostu chcieli się na nim odegrać i być może przesadzali z liczbą zarzutów. Niektórzy twierdzą, że prokuratorzy przesadzali z zarzutami wobec niego. A ty jak to oceniasz? Czy uważasz, że w sprawie stanowej w Nowym Jorku zarzuty były przesadzone? Uważasz, że zarzuty były przesadzone? Jakie masz ogólne przemyślenia?
Nie uważam, że zarzuty były przesadzone, choć wielu komentatorów tak twierdzi od początku. Uważałem, że to trochę naciągane i dość nowatorska teoria. To nie jest jasno zdefiniowane, jak powiedział sędzia, i to utrudniło udowodnienie winy. Powiem to w odniesieniu do sprawy państwa.
W pewnym sensie to sprawia, że ciężar dowodu po stronie państwa jest znacznie łatwiejszy, prawda? Jeśli pójdą do procesu, nie musząc udowadniać, że doszło tu do aktu terroryzmu, wszystko, co muszą udowodnić, to zaplanowany akt morderstwa. Łatwiej im spełnić wymogi dowodowe. Znacznie trudniej jest myśleć o unieważnieniu przez ławę przysięgłych, jeśli chodzi tylko o to, czy zabił człowieka i czy było to zaplanowane. To znacznie łatwiejsze dla państwa. Naprawdę odciąża to prokuratorów. Powinienem wspomnieć o prokuratorach z hrabstwa Nowy Jork, jeśli chodzi o wniesienie tej sprawy do sądu. To może być korzystne, żeby uzyskać wyrok skazujący, bo im trudniejsza sprawa, tym trudniej jest nawet uzyskać wyrok skazujący, prawda? Więc to może być pewną pomocą i ostatecznie może działać na niekorzyść Mangiona. Może mu też zaszkodzić, jeśli zainteresowałeś sprawą rząd federalny i uznają, że muszą interweniować, bo w przeciwnym razie stan skaże go na dwadzieścia pięć lat więzienia z możliwością zwolnienia warunkowego. A nie uważamy, że to wystarczająca kara za zaplanowane morderstwo, zastrzelenie kogoś w plecy na Piątej Alei.
Tak, pamiętam, jak relacjonowałam tę sprawę. Omawiałyśmy to podczas panelu na CrimeConie i ta sprawa naprawdę bardzo dzieli ludzi. Zaskoczyło cię, że ta sprawa poruszyła tyle osób? Czy zaskakuje cię, że nadal są osoby wspierające Luigiego mimo licznych dowodów przeciwko niemu według prokuratorów?
Więc nie jestem zaskoczony. Wiesz, ciągle powtarzam i może już ci to mówiłem, Bonnie i Clyde mieli swoich zwolenników i fanów, prawda? A to była inna era, to było przed mediami społecznościowymi, to było zanim stało się tak łatwo być usłyszanym. Więc myślę, że wśród milionów ludzi mieszkających w Stanach Zjednoczonych są tacy, którzy wspierają Luigiego Mangioniego. Po pierwsze, fakt, że są ludzie, którzy są źli na branżę ubezpieczeniową, w ogóle nie jest zaskakujący.
Jestem.
Trochę zły na branżę ubezpieczeniową.
Prawda?
Rozumiem to. Więc jest cały ten ukryty kontekst. Jak wiesz lepiej niż ktokolwiek inny, jest ogromne zainteresowanie historiami prawdziwych zbrodni. Prawda?
Więc co?
Robisz zawodowo. I łączysz to wszystko i pozwalasz ludziom swobodnie komentować w mediach społecznościowych. Jak jestem pewien, że dostaniemy mnóstwo komentarzy, gdy to trafi na YouTube. Zawsze tak jest, więc masz dużo treści. I nie dziwi mnie, że są tacy, którzy go popierają. Nie zgadzam się z tymi ludźmi, ale mnie to nie dziwi.
Tak, to też było ciekawe, bo podczas naszej dyskusji panelowej pytaliśmy publiczność, kto mógłby być przysięgłym. Zapytaliśmy uczestników CrimeCon, czy Luigi Mangione jest winny. Wiele osób podniosło ręce. A potem niektóre z tych samych osób również podniosły ręce, kiedy powiedziały, że uniewinniłyby go jako przysięgli lub oczyściłyby go z zarzutów, gdyby zasiadały w ławie przysięgłych. To ciekawe usłyszeć, co ludzie myślą o tej sprawie, nawet jeśli prokuratorzy twierdzą, że mają przeciwko niemu wiele dowodów. Rich Schonstein, bardzo dziękuję, że dziś jesteś tu ze mną. Naprawdę to doceniam i dziękuję, że znalazłeś dla nas czas. Zawsze miło cię widzieć.
Zawsze miło Cię widzieć i być tutaj. Miłego dnia.
Dziękuję, Rich. Kolejna rozprawa Luigiego Mangioniego w Pensylwanii odbędzie się siódmego listopada. Kolejna rozprawa w sądzie stanowym w Nowym Jorku odbędzie się pierwszego grudnia. Nie wiadomo, kiedy znów pojawi się w sądzie federalnym. Dziękujemy, że byliście z nami w Law and Crime. Jestem Elżbieta Milner.